Nieczęsto zajmuję Państwa uwagę tematami lifestyle'owymi, no ale trzeba docenić przedsiębiorczość, trzeba też przyznać się do błędu, bo wszyscyśmy nie docenili pana wiceministra, wicestróża sprawiedliwości, pana Arkadiusza Myrchy. Tak sądzono, że o taki tam <laughs> Kacper, Baltazar, Belzebub, królów nie umie wymienić właściwie, taki troszkę nierozgarnięty chłopaczek. Okazuje się ogarnięty, ogarnięty, jego żona też sprytniejsza niż by się wydawało, chytra baba cwana, która, przypomnę, wsławiła się takim wyprodukowaniem mema. Od razu pani Kinga Gajewska załapała, na czym polega robienie polityki w czasach postdemokracji, czyli też postpolityki w postmediach. Przerywała, przeszkadzała w czasie wiecu politycznego przeciwników politycznych, co jest przestępstwem, w związku z czym policjant zmuszony był podejść do niej i zapytać ją, kim jest. Ona odmówiła przedstawienia się i okazania legitymacji poselskiej, w związku z czym została zaproszona uprzejmie do radiowozu. Pamiętacie Państwo tę sytuację? No i wtedy dopiero w tym radiowozie wyciągnęła, że ona jest posłanka, że pogwałcono immunitet, po czym poleciała z tym do mediów, a te media polskie do swoich zachodnich mocodawców lewicowo-liberalnych i poleciało po wszystkich New York Timesach, że pisowski reżim aresztował posłankę opozycji, łamiąc jej immunitet. Cwana baba. Okazuje się, że nie tylko cwana, ale i chytra. No, 150 kilometrów dziennie wychodzi z kilometrówek, robiło oboje państwa Myrchów dzień w dzień, włącznie z sobotą, niedzielą. 100, 150, różnie tam liczą, mnóstwo. Kasa podwójna brana na jedno mieszkanie w Warszawie. Przypominam, to wszyscy pewnie słyszeli, bo to teraz rezonuje w przestrzeni publicznej, a to jest akurat najmniej ważne, co rezonuje. Te ekspresy do kawy kupowane co roku jakieś, <laughs> nie wiem, no może rzeczywiście ten sprzęt się szybko psuje, no ale klasyczne, jak na ludzi, którzy karierę oparli na robieniu krzyków, że PiS doi państwo, to jest bardzo, bardzo śmieszne. Ale nie to jest najważniejsze. Chociaż zwraca nam uwagę na to, że w gruncie rzeczy Sejm Rzeczpospolitej Polskiej nigdy nie przestał być organizacją patologiczną. Tak, bo zaczynając od tego, po diabła 460 posłów w 30-paromilionowym kraju. 460 reprezentantów, liczy sobie Izba Reprezentantów w Stanach Zjednoczonych, tylko oni tam reprezentują już prawie 300 milionów ludności, jeśli dobrze pamiętam, a w każdym razie grubo ponad 200. 460 posłów wynikło z faktu, że w PRL-u tak wymyślono. Ale w PRL-u Sejm służył do reprezentacji. Dokładnie, do reprezentowania. To znaczy Sejm układano tak, żeby tam były i włókniarki, i mokre przątki, i żeńce jacyś, i górnicy strzałowi, i bibliotekarze, i profesorowie, i tak dalej, żeby to wszystko był przekrój socjalistycznego społeczeństwa należycie reprezentowany. To było tych 460 Posłów, każdy dostawał kupę kasy i miał G do powiedzenia. A nawet gdyby próbował cokolwiek powiedzieć, to i tak by nie miało najmniejszego znaczenia, bo tam jeszcze paru katolików też takich koncesjonowanych w ramach reprezentacji, co pozwoliło świętej pamięci Kisielowi na przykład mieć zabezpieczone sprawy bytowe i dzięki temu trochę podziałać opozycyjnie. Takie to tam były czasy. Ten Sejm nie miał najmniejszego znaczenia, ale został, bo jak już przeszło do wolnej Polski, się okazało, a musi nas być tyle, przecież nie zrezygnujemy z tych diet. Właśnie diety, same diety, przecież jakie to oszustwo. Dlaczego posłowie nie dostają pensji, tylko dostają diety? Bo sobie tak cwaniaki drobne wymyślili, że dieta nie jest opodatkowana. Co prawda dieta to jest, wiemy co to jest, tak? Ktoś jedzie w delegację, to dostaje diety, z której się potem rozlicza. To oni sobie powiedzieli, że oni niby są na tym Sejmie w delegacji, a nie w pracy i oni sobie wypłacają diety. Dlaczego? Bo dieta jest nieopodatkowana. W ten sposób sobie posłowie swoje skromne uposażenia podnieśli tak, żeby naród nie widział, że oni tak naprawdę zarabiają więcej niż zarabiają. Bo nominalnie mam taką samą pensję jak przeciętny Polak, no może dwa razy większą. Ale de facto mam 3 razy większą, bo nie płacę od niej żadnych ZUS-ów, podatków i tego, bo to są pensje. Kilometrówki. Prawem, nie towarem, prawda? Kilometrówki się należą wszystkim. Zgodnie z prawem, nawet jak ktoś nie ma prawa jazdy, nie ma samochodu, <laughs> ale kilometrówki i tak może pobierać. I pobiera, i wiemy, że wszyscy je pobierają i wiemy, że wszyscy biorą jak mogą wszelkie możliwe ryczałty i rozliczają je byle jak, bo to do tego służy. I tutaj można, nie powiem bronić, ale można relatywizować cwaniactwo państwa Myrchów pytaniem retorycznym, a co to po przeciwnej stronie się nie zdarza? No oczywiście, że się zdarza. Myślę nawet, że to jest taki troszkę ping-pong, że ta wojna plemion zepsuła coś, co świetnie tym kręgom pozwalało, politycznym pozwalało funkcjonować przez wiele, wiele lat, czyli zasadę my się nie czepiamy waszych, wy się nie czepiacie naszych. I wtedy sobie wszyscy zgodnie z lewa czy z prawa doili te kilometrówki, te diety, te wszystkie to niby są drobne, że te żałosne są te pieniądze w tym Sejmie, zwłaszcza ile to trzeba tylko godzin wysiedzieć, prawda, w tych ławach i na tych komisjach, a przynajmniej się napodpisywać, że się tam by siedziało, bo siedzieć to jeszcze nikt na razie nie sprawdza tak bardzo. Ale jak się to pomnoży i te kilometrówki, i te ryczałty na mieszkanko, i te na biuro poselskie, gdzie można zawsze szwagra zatrudnić z kuzynką i tak dalej, to się w końcu z tego robiły jakieś pieniądze. Wszyscy to doili, no ale jak ci wywalają się, na przykład wywalają Ryśka Czarneckiego, no to wam Belzebubka z jego żoną wywalimy. I to jest w jakiś sposób fajne. Dzięki takiej wojnie mafii my zyskujemy. Ale w sprawie Arkadiusza Myrchy, stąd tytuł, szczerze mówiąc, zupełnie co innego mnie bardziej zaciekawiło, mianowicie ten nieszczęsny doktorat, bo tu już pan Myrcha przegiął. Cwaniacy są tam, krzyczeli jak PiS doi, dorwali się, sami doją, no po to się, jak to kiedyś śpiewał satyryk Majewski, właśnie po to Polak wspina się na stołek, tak, żeby tę lewą kasę móc przytulać. Polecam piosenkę. Więc to jest sztampa, to nie wychodzi z żadnych tych. Pouburzamy się przez kilka dni. Teraz Platforma, żeby się odkuć, wynajdzie jakiegoś cwaniaczka tam innego z innej, może z PSL-u, bo teraz jest jazda na partie koalicyjne, może z PL 2050. O, to są cwaniaki, te cała ekipa Pospolite Ruszenie Cwaniaczków, co się do Hołowni przykleiło. Tam polecam kolegom dziennikarzom, popatrzcie po tych spółkach, radach nadzorczych tego, ilu to się PL 2050 takich tam cwaniaczków pojawiło, którzy no przecież tylko po to się załapali, a tak wyczuli, że a może ten Hołownia Kinder Niespodzianka, to ktoś na niego zagłosuje, to ja się tam też poprawię swój żywot. Dobra, zostawmy to, bo chciałem powiedzieć o czymś ważniejszym. Mianowicie tym, co naprawdę <laughs> powinno nami trząchnąć, to jest ten właśnie doktorat. Ponieważ okazało się, że doktoraty są dostępne. I ktoś, nawet nie pamiętam kto pierwszy, znalazł na stronach internetowych tak zwanego SWPS-u, czyli prywatnej szkoły w Warszawie, która, jak się okazuje, no nie jest szkołą jakoś dużo mniej renomowaną niż sławne Collegium Humanum. I na tym SWPS pan Arkadiusz Myrcha, aktualny wicestróż prawości, to zawsze warto podkreślać, bo to jest prześmieszne. Ja wiem, że to już dawno nieprawda, ale gdzieś w nas tkwi takie, że no już przynajmniej w resorcie sprawiedliwości powinni ludzie na jakichś elementarnych zasad sprawiedliwości czy przyzwoitości przestrzegający zasiadać. Więc pan wicestróż prawości z parytetu napisał sobie i obronił doktorat na temat, jeśli dobrze pamiętam, on się nazywa postępowanie ustawodawcze. Co można nowego napisać o postępowaniu ustawodawczym? Ustawa na temat stopni naukowych jasno precyzuje, że żeby dostać stopień doktora, trzeba jakieś zagadnienie naukowe przedstawić w nowym świetle. Tymczasem przedstawić jakąś nową myśl, no krótko mówiąc, jakkolwiek ustawa to formułuje, no to sens tego przepisu jest taki, że pracę doktorską dostaje się za to, że się napisało coś, czego jeszcze nikt inny nie napisał. <clears throat> Tymczasem, no jak pan Sopiński, rektor Akademii Wymiaru Sprawiedliwości, ładnie to delikatnie ujął, tam nawet nie jest postawione żadne pytanie badawcze. Zobaczcie Państwo, 140 stron referowania, jak w Polsce wygląda proces ustawodawczy. To jak przekładając na moje realia, bo ktoś może powiedzieć, że ja nie jestem prawnikiem. Nie jestem oczywiście, do czarodziejów się nigdy tam do gildii nie zapisywałem, jakkolwiek Samo prawo w sobie jest dość proste, żeby go na poziomie podstawowym je ogarniać, ale nieważne, każdy sobie może w to zajrzeć, każdy może się skonsultować. Ja naprawdę szukałem prawnika, który by mi powiedział, że tam coś znalazł w tej pracy doktorskiej. Nie, wszyscy mówią, że to jest takie wypracowanie z PNOS-u tak zwanego, jakby taką dużą pracę zaliczającą, no bo uczeń przez się obijał i pani od PNOS-u mu kazała na semestr, na koniec roku zaliczyć, żeby opisał proces ustawodawczy. No i on opisuje. Przekładając na moje, to tak jakby pan Myrcha na przykład chciał dostać doktorat z medioznawstwa i napisał medioznawstwo na temat telewizja w Polsce. I by napisał, jest telewizja państwowa, która działa na podstawie ustawy takiej władze powołuje ten a ten i jest drugi program, są programy regionalne tego. I jest telewizja Polsat, pana Zygmunta Solorza, która dostała koncesję w tym, i jest TVN, i jest Republika, ale to hańba, bo nie powinno być i tak dalej, tak, tak dalej. I ta cała prawa, pierdot doktorat. Trzech recenzentów naukowych. Wśród nich profesor, który z nominacji partyjnej Platformy Obywatelskiej zasiada w PKW i decydował o odebraniu pieniędzy partii opozycyjnej. Wedle słów szefa tejże PKW, bezprawnie stawiając się ponad prawem, bo on był w tej piątce, o której pan Marciniak mówi, że postawiła się ponad prawem i podjęła decyzję nie tylko sprzeczną z prawem, ale też sprzeczną z rekomendacjami fachowców, czyli własnych tych organów, które robiły audyty kampanii wyborczej, które jednoznacznie stwierdziły, że kampania wyborcza PiSu była całkowicie w porządku. No ale to jakby pierwszy raz w dziejach się zdarzyło, że PKW nie przejęła się ustaleniami swoich własnych wyspecjalizowanych organów, tylko podjęła tak zwaną decyzję polityczną. Jedną z pięciu tych osób podejmujących decyzję polityczną był recenzent na B nazwisko, nie chcę w tej chwili, że nie ma pamięci do nazwisk, łatwe jest to do sprawdzenia, kto recenzował doktorat pana Myrchy. Natomiast najciekawszy jest promotor. Promotor pan profesor Chmaj, Marek Chmaj, dyżurny ekspert TVN-u. W czasach jak kiedyś TVN24 nieopatrznie zaprosił panią profesor Genowefę Grabowską, która jest wybitną konstytucjonalistką, i ona powiedziała, że cała ta propaganda, którą rozpętała PO i TVN przeciwko zmianom w Trybunale Konstytucyjnym, to jest jeden wielki wuj, bo artykuł taki, artykuł taki, artykuł taki, paragraf taki, orzecznictwo takie, do tego. W TVN tak zrobili. Skończyła się rozmowa, usunęli to natychmiast, znaczy w ogóle nie wrzucili na stronę internetową i zaczęli zapraszać pana Chmaja, który, no, że nie, zbrodnie PiSu, prawda, i tak dalej. Pan Chmaj wcześniej już był związany z Platformą Obywatelską, kto ciekaw, niech se wygoogla taką Fundację Państwo Prawa, która brała pieniądze za popularyzowanie idei państwa prawa i tam pan Chmaj pełnił jakąś funkcję, nawiasem mówiąc, razem z panem mecenasem Dubois, który też się bardzo zaangażował w pro-peowską działalność, przynajmniej do pewnego momentu. Teraz chyba Palikot ich podzielił, a może nie podzieli, zobaczymy. I później pan Marek Chmaj, no żal mi go aż było, bo chciał dostarczyć, chciał obronić Donalda Tuska też w ostatnich tygodniach, tak jak Tusk się okazało, że wyszło na jaw, że podpisał i tam ci Hunwejbini z wolnych sądów krzyczeli, że podpisał neosędziego i to tego, i pan Chmaj chciał go bronić, że jak już podpisał, to podpisał, więc wystąpił i powiedział, że no niestety nie można wycofać podpisu, bo takie, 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 takie prawa. 2 godziny później Tusk wycofał podpis i pan Chmaj został jak ten. A teraz jeszcze został właśnie z tym nieszczęsnym Myrchą, którego był promotorem. Proszę Państwa, jeżeli profesor, promotor promuje taką pracę doktorską, która nie spełnia zasad, szczerze mówiąc, na pracy, nie wiem, magisterskiej, może nawet licencjackiej, i jednocześnie działa w partii, która tego jego protegowanego czyni wiceministrem, a wszystko to się jeszcze dzieje na wydziale, którego szefem był wtedy pan profesor Bodnar, aktualny Andrzej Wyszyński Donalda Tuska. I to całe towarzystwo się tam pięknie kisi, se rozdaje. Oczywiście to jest WPS, to prywatna uczelnia, no to jest logika teraz ludzi, którzy mówią, że TVN-owi wolno kłamać, bo jest prywatną telewizją, a TVP nie wolno było kłamać za czasów PiSu, bo był państwowy. Teraz już też wolno, bo teraz już jest odzyskany. Więc ci ludzie pewnie powiedzą, że prywatna uczelnia to se może robić doktorem, a choćby i szympansa z pobliskiego zoo może mu wręczyć doktorat, bo to jest prywatna uczelnia i prywatne doktoraty. No, jeszcze tego argumentu nie usłyszałem, nie zdziwię się, jak usłyszę, ale nie, tak nie jest. Są <laughs> jakieś zasady, które zostały tutaj złamane i to ośmiesza recenzentów, promotora, który co, nie czytał tej pracy, czy po prostu machnął ręką. Smutne wydarzenie, które odnotuję przy okazji, zmarł niedawno dr Kamil Kulesza, który wielkie zasługi położył w demaskowaniu skali plagiatów i pozoranctwa w polskiej nauce. On pisał o tym, jak ogromna liczba tytułów naukowych uzyskana była poprzez plagiaty. Pana Myrchę nie można o plagiat oskarżyć, bo on tak do tego stopnia wymieszał przepisywane podręczniki i pozmieniał poszczególne słowa, że nie jest to plagiatem, jest to po prostu sterta banałów powszechnie wiadomych. Ale byli ludzie, którzy robili po prostu plagiaty, więc doktor Kulesza, świeć Panie nad jego duszą, był wrogiem publicznym, bo on gdzieś tam w Cambridge zrobił matematykę, w związku z czym nie obchodziły go polskie organa rozdające stopnie naukowe. Zalazł im za skórę mocno, no niestety. Pewnie nikt nie podejmie już teraz tej pochodni, nie będzie walczył z całym środowiskiem, które jest świetnie zblatowane, które sobie te doktoraciki przyznaje albo nie przyznaje, bo na tym samym SWPS-ie podobno odwalili doktorat panu Wiplerowi. No bo Wipler nie jest z tej szajki. No to może ja bym prosił, apeluję, żeby Wipler ujawnił swoją pracę doktorską.
Którą tam odrzucili, bo ja chcę zobaczyć, porównać przyjętą pracę pana Myrchy, no to o ile głupiej musiał napisać Wipler, jak mu odwalili. Chyba że jednak nie napisał głupiej, tylko odwalili mu z zupełnie innych powodów. Tak jak z zupełnie innych powodów nagle oddoktoryzowano Jacka Bartosiaka. Zobaczcie Państwo, ja to wielokrotnie powtarzam, ostatnio to mój ulubiony publicysta Andrzej Krajewski też zauważył, że to nie są już tytuły naukowe. To są tytuły arystokratyczne. Byli hrabiowie, byli baroneci, a teraz są profesorowie. Profesorowie pilnują, żeby w swoim gronie nie mieć żadnego profesora z parweniusza, który, prawda, jeszcze skonfliktowanego z nimi. No jestem przekonany, że świętej pamięci doktor Kulesza na pewno by habilitacji nie zrobił, tak jak 5 razy jej nie mógł zrobić Marek Migalski, dopóki nie przeszedł na właściwą stronę nocy. Profesor Zybertowicz wielokrotnie, mimo niezaprzeczalnego ogromnego dorobku, odrzucano, bo jakaś tam rada zakichanych profesorów mówi, nie, on do nas jaśnie państwa się nie nadaje, on profesorem nie będzie. Może być profesorem każdy cymbał, prawda? Choćby taki jak <laughs> to już by było procesowe, jakbym teraz nazwisko naszego kangura w togach profesorskich wymienił, więc nie będę, ale może być najgorszy ten, co kartę Orlenu ludziom sprawdza, największy fanatyk, największy świr, najbardziej niekompetentny, może być profesorem, byleby był nasz. Ale teraz to też schodzi na poziom doktorów. No bo Andrzej Krajewski, przeze mnie wspomniany, zadał takie pytanie retoryczne: po co właściwie politykom te lewe doktoraty? Czy cień pana Myrchy rośnie od tego, że jest doktor? Nic to już nie znaczy, <laughs> czego on jest najlepszym dowodem i jego promotor, prawda, i inni ci profesorowie, że to jest cały ten światek naukowy jest światem nadętych pajaców, z których niektórzy coś wiedzą, a niektórzy nic zupełnie nie wiedzą i tytuł sam w sobie już nie świadczy o niczym. Trzeba się przyjrzeć dorobkowi danej osoby, żeby ją oceniać. Czy pensja od tego wzrasta? Za moich czasów tam było, jak jeszcze pracowałem na etacie, to jeszcze było w późnym PRL-u, że za tytuł doktora, to zobaczyłem, gdybym dostał, to dostałbym chyba 50 zł podwyżki. Bo dawno nie realizowano tych, nie waloryzowano, przepraszam, tamtych zapisów. No, może to jeszcze obowiązuje, może za doktorat się dostaje jakąś podwyżkę, ale nie sądzę, ale może i na to się połaszczył pan wiceminister. A może po prostu chodziło o, i to jestem przy tym właśnie, o tytuł szlachecki, o budowanie szacunku, o redystrybucję szacunku i takie gdyby co, prawda, by się kto pytał, a jakie ten pan ma kwalifikacje, żeby być wiceministrem sprawiedliwości? Mówimy teraz o kwalifikacjach zawodowych, o moralnych to już szkoda czasu. No jakie on ma kwalifikacje? No jak? Kończył na renomowanej uczelni, zdobył doktorat pod kierownictwem renomowanego profesora, prawda?
To mi się przypomniało, że nie wspomniałem jeszcze o nagranej taśmie, na której profesor Chmaj, przedstawiając się jako emisariusz Donalda Tuska, załatwiał interesy z Marianem Banasiem z Najwyższej Izby Kontroli przed wyborami, więc to też świadczy o tym, no, kim jest Bodnar, to wiadomo. I a jakby co, to doktora tego nadaje się na ministra, nadaje się tego się. Jesteśmy idiotami naprawdę, jeżeli kupujemy tę grę. Jeżeli wierzymy, że te literki jeszcze coś znaczą. Nie. Prawdziwi naukowcy, jak wyszło w niedawnych dniach, prawdziwi naukowcy w Polskiej Akademii Nauk zarabiają poniżej minimum krajowego, chociaż jest to niezgodne z prawem. Bo jest minimum, które każdy, nawet profesor powinien móc zarobić, ale oni nie zarabiają, bo tak tam nachachmęcono. Czy to jest przypadek? Czy to jest ciągle ta, nie wiem czy prawdziwa, podobno jest to fake, ale chodzi po internecie taka instrukcja generała Sierowa, którą rzekomo jakoby w 1947 roku Sierow wydał, jak ma się układać w PRL-u. I nawet jeżeli jest to fake, to jest to odzwierciedlenie polityki kadrowej, która rzeczywiście w PRL-u była zawsze prowadzona, czyli awansować najgłupszych, niszczyć mądrych. Niszczyć autorytety, wprowadzać zawsze takie zasady, żeby na przykład ludzie wykształceni i z kwalifikacjami zarabiali mało, a ludzie niewykształceni i bez kwalifikacji dominowali nad nimi finansowo, żeby cały porządek świata odwrócić. I to <clears throat> nadawanie lewych tytułów szlacheckich, jak w wypadku pana Myrchy i w wypadku wielu profesorów i innych, znowu ze względów procesowych nie będę wymieniał nazwisk, bo potem musiał udowadniać, dlaczego ta osoba tak naprawdę nie zasługuje na to i sztuczka była i kolesiostwo, że mu takim tytułem go poczęstowano. Nadawanie tych lewych tytułów rzeczywiście służy rozmyciu, zniszczeniu jakiejkolwiek należnej, potrzebnej w społeczeństwie hierarchii szacunku. No bo teraz taki profesor prawdziwy, który pracuje dla Polskiej Akademii Nauk, który dostaje poniżej minimum wynagrodzenie, jak przyjdzie kolega i powie: profesorze, tu se można dorobić na takiej prywatnej uczelni, trzaskamy doktoraty, robimy jakieś takie tam z tego, rozdajemy tytuły, no to jest większa szansa, że on się zgodzi autoryzować sobą i jeszcze bardziej ten sobie siebie i prawdziwą naukę poniżać w ten sposób. Przecież teraz tak, sieć badawcza Łukasiewicz, muzea, IDEAS, Centrum Obliczeń Kwantowych NASK, to są kolejne instytucje, gdzie okazuje się, że naukowców się wywala, albo się niszczy w ogóle, albo się wywala prawdziwych naukowców i wsadza matołów partyjnych, bo tam są wysokie wynagrodzenia, które oni muszą wziąć. Nie będzie byle kto brał.
No to żeby Matoł tak do końca to zalegalizować, to jeszcze temu Matołowi trzeba dać doktorat, habilitację, profesurę i wtedy taki złamany niskimi zarobkami prawdziwy profesor może to weźmie i podżeruje. A nie podżeruje, to zawsze jest taki profesor z układu, z jakiejś fundacji, prawda, z TVN-u, który też podżeruje, bo też profesor. Teoretycznie profesor równy profesorowi, chociaż różnice między nimi są ogromne. I to jest rzecz, która najbardziej jest godna podkreślenia w tej całej śmierdzącej i żałosnej sprawie. Wiem, że ja to wiele razy powtarzam, ale zwracam uwagę, to obsesyjne kółko powtarzanie przez TVN, że pani Julia Przyłębska jest magister Przyłębską, a nie profesor. To obsesyjne nazywanie profesorem pana magistra Stępnia, <laughs> który też był kiedyś z Trybunału Konstytucyjnego przewodniczącym, ale z właściwej opcji. To pokazuje, tak dokładnie intuicja Andrzeja Krajewskiego potwierdza, mówi o tym od dawna. Tytuły naukowe są substytutem tytułów szlacheckich, ponieważ cały układ w Polsce to jest ciągle ta samozwańcza szlachta, co najśmieszniejsze, wyrosła ze zwykłych chamów, co się poprzebierali za inteligentów, a słoma w butach tam gnije i cuchnie. Cała ta warstwa się uważa za szlachtę, która sobie właśnie te tytuły takie liber hamorum wielkie robi, te są doktory, profesory, że oni są niby takie, wicie, rozumicie, mądre. A wziąć by widły i wbić z panom profesorom i paniom ich cwanym, rozmaitym partnerkom naukowym. Ach, pomarzyć tylko o tym na razie.